Złodzieje dostali się na balkon na pierwszym piętrze za pomocą zwyżki teleskopowej i weszli przez okno do budynku Galerii Apolla, w której znajdują się najcenniejsze francuskie klejnoty koronne.
Nous nous sommes rendus immédiatement quelques minutes après avoir eu l'information de ce vol.
Sama kradzież trwała prawie 4 minuty. Była bardzo szybka. To profesjonaliści. Przestępczość zorganizowana atakuje dziś muzea i kradnie bezcenne klejnoty, bo Francja jest krajem z zabytkowymi obiektami o ogromnej wartości.
Et pour tout vous dire, cette opération a duré presque 4 minutes. Ça a été très rapide. Il faut quand même dire que ce sont des professionnels.
Do zuchwałej kradzieży doszło około 9:30, gdy muzeum było już otwarte dla zwiedzających. Po kradzieży złodzieje uciekli na motocyklach. Media informują o czterech sprawcach, dwóch z nich było przebranych za robotników.
Bas du musée du Louvre, aux abords du musée du Louvre, effectivement, il y a eu un bijou qui a été retrouvé.
Podczas ucieczki gubili łupy. Pod Luwrem znaleziono klejnot, który jest badany. Śledztwo jest w toku.
Zaufane źródło w policji przekazało dziennikarzom, że korona cesarzowej Eugenii wysadzana diamentami i szmaragdami została odzyskana. Znaleziono ją uszkodzoną w pobliżu muzeum. Wkrótce po napadzie z ogromnego obiektu muzealnego ewakuowano tysiące zwiedzających. Oficjalnie z powodu problemów technicznych.
Właśnie zbliżaliśmy się do Monalizy, kiedy wyprowadzili nas z galerii. Prowadzili nas po schodach obok Nike z Samotraki. Mówili, idźcie tędy, a tam było zamknięte i tak kilka razy. Potem skierowali nas do podziemnego, nieużywanego wyjścia. Nie zdawaliśmy sobie sprawy, że całe muzeum jest ewakuowane.
Rozczarowani turyści z całego świata mówili, że coś takiego zdarza się tylko w filmach akcji.
Jestem w Paryżu pierwszy raz, więc nie wiem, jak często się to zdarza, ale jeśli już, to chyba tylko w książkach. Napad na Luwr to klasyczny temat w książkach i filmach sensacyjnych.
Szokujące, bo Luwr jest nie do zdobycia. To Francja, nie wiem, jak to opisać. I to jest po prostu szokujące, przygnębiające. To pierwsze słowa, które przychodzą mi na myśl.
Eksperci twierdzą, że przestępcy najprawdopodobniej nie zdają sobie sprawy z tego, co ukradli. Najlepiej, gdyby zwrócili biżuterię, ponieważ jest ona całkowicie niesprzedawalna.
Trop médiatisé.
Jej sprzedaż jest niemożliwa nawet w przypadku oddzielenia metali szlachetnych od klejnotów.
C'est un peu comme à l'époque on volait la Joconde.
Cały łańcuch odpowiedzialności osób, które będą ponownie szlifować te elementy, sprzedawać je, jest narażony na bardzo poważne sankcje.
Le voleur de l'époque s'était pas rendu compte de la dimension de son geste. Le voleur avait retrouvé la Joconde sous son lit, totalement invendable.
To trochę jak kradzież Mony Lizy.
Donc là, les pièces sont invendables, à la différence qu'elles sont constituées de matières précieuses.
Pamiętacie? Złodziej nie zdawał sobie sprawy ze skali swojego czynu i Mona Lisa znalazła się pod jego łóżkiem.
Donc l'or a beaucoup augmenté ces dernières années puisqu'il a doublé en 10 ans.
Była całkowicie nie do sprzedania.
Do kradzieży doszło w trakcie głębokiego kryzysu politycznego we Francji. Na początku tego roku urzędnicy Luwru prosili rząd francuski o pilną pomoc w odnowieniu i renowacji starzejących się sal wystawowych muzeum oraz wymianę systemu ochrony na nowocześniejszy.
Luwr jest globalnym symbolem naszej kultury. Ten napad, w wyniku którego złodziejom udało się ukraść francuskie klejnoty koronne, jest dla naszego kraju nieznośnym upokorzeniem. Jak daleko sięgnie rozpad naszego państwa?
Luwr to najczęściej odwiedzane muzeum na świecie. W zeszłym roku wyjątkowo cenne dzieła podziwiało prawie 9 milionów turystów. Na szczególną uwagę zwiedzających zasługują m.in. kodeks Hammurabiego, dzieła Tycjana, Rafaela, Mona Lisa Leonarda da Vinci, greckie rzeźby Nike z Samotraki czy Wenus z Milo, a także francuskie arcydzieła malarstwa. Piotr Kieraga, Republika.